Panie Jakubie, wyspał się pan w swoim łóżeczku ciepłym?
Słucham?
Wyspał się pan w łóżeczku swoim?
Nie, wyspałem się w łóżku.
W łóżku?
Tak.
Ciepło było?
Tak, a czemu?
Buty ciepłe są i skarpety ciepłe. No to gratuluję.
Dlaczego pani?
Przekazał po prostu, że się zgodziliśmy.
Nazior. Z drogi. Ale śmierdzisz.
Niech się pan odzywa kulturalnie.
Znowu jesteś pijany?
Niech się pan odzywa kulturalnie.
Kopyto.
Co robisz, człowieku?
Kopyto.
Dlaczego mi kopnąłeś?
Pan kopnął.
Kopyto, zamykaj drzwi.
Dlaczego mnie kopnąłeś, chamie jeden?
Pan kopnął.
Śmie...
Chamie jeden.
Chamie?
Tak, chamie.
Na co ty pozwalasz,
Chamie jeden.
Chamie?
człowieku?
Zbrodniarzu.
Chamie? Będziesz mnie obrażał?
Chamie. Chamie.
Co
Chamie.
Tak.
robisz?
Chamie jeden.
Obrażać mnie będziesz?
Nie, to pan obraża, Pana Boga i
Zbrodniarzu jeden.
Draniu jeden, co to jest z tobą?
siebie.
Co bijesz,
Za...
Draniu!
człowieku?
Idź, człowieku, stąd wyjdź. Wyjdź stąd. Zachowuj się.
Ale dostaniesz.
Spróbuj. Zachowuj się. Idź sobie stąd.
Nagrywa to pani?
Tamte drzwi trzyma.
Wyjeżdżam.
Idź sobie stąd. Idź sobie stąd, zbrodniarzu jeden.
Niech pan idzie, gdzie pan ma iść.
Nagrywa to pani? Dobrze.
Proszę stąd wyjść.
Co, co zrobiłeś?
Bardzo dobrze.
Kopnąłeś, kopnąłeś raz i...
Kopnąłeś pana.
Jesteś tu nielegalnie.
To ty jesteś nielegalny.
Jestem tu legalnie.
Wprowadzasz ich tu
Ty,
A pan jakie?
nielegalnie.
je, ty jesteś nielegalny, a ty kim
Niech pan idzie w kościół sprzątać.
Pan jakie?
jesteś? A ty kim jesteś? To, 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 jakie ty masz prawa tutaj? I uważaj, co robisz, to ty dostaniesz.
Dostaniesz pierdol.
Co zrobię?
Ty dostaniesz.
Spróbuj.
Dostaniesz pierdol.
No.
Dlaczego?
No co
Co robisz?
Ej, co robisz?
robisz?
Draniu jeden, paskudny.
Księdza bi, bijesz. Do toalety, do toalety.
Wymodlić?
Nie można nawet skorzystać księża.
No to jak, jak do toalety, jak to do toalety, to do, do toalety, to te słowa moje nie dotyczą.
No niech ksiądz, troszkę niech ksiądz nie naprawdę nie. Nie
A jeżeli inaczej, to słowa, to inaczej by pani moje słowa przyjmowała.
do toalety, do toalety, ale nie do toalety, nie, do toalety, bo nawet do toalety nie można iść.
To proszę inaczej przyjmować nie
No tak jak ksiądz,
Proszę
można, to
no tak według
słuchać.
proszę tu nie przychodzić.
księdza, według księdza, bo ksiądz mówi, no ja, ja no ksiądz mówi, że nie można.
To proszę tu nie przychodzić, jak nie można do toalety iść. Proszę nie przychodzić.
Ja nawet nie szłam do, do toalety, <laughs> tylko szłam do, do pani ten.
To proszę nie przychodzić tutaj. To by inaczej pani przyjęła moje słowa.
Nie, nie przyjęłabym, bo ksiądz czasami nie może, nie może, nie można w inny sposób odpowiedzieć, nie można nawet, nie można.
Szanowna pani, proszę tu nie przychodzić w takim razie. Szanowna pani, wystarczy te, tych rzeczy, które pan zrobił.
Nie, nie, przecież,
Proszę iść i wymadlać w hotelu żydowskim łaskę dla tego pana.
przecież, przecież proszę,
Przepraszam, bo zamykam drzwi.
proszę księdza, przecież jest,
Szanowna pani, ja już tutaj wy, wystarczająco z tym panem miałem. Dziękuję serdecznie.
no, mnie jest, to po prostu, bo ksiądz patrzy
Ale nas też trzeba zrozumieć.
To proszę posłuchać słów, które ksiądz mówił, czy tam nie ma zrozumienia.
ze swojej perspektywy. Nie, ksiądz mówi o to się rozchodzi, że ja nie mam do księdza.
To proszę nie przychodzić. To proszę nie przychodzić. Inni księża, pani dobrze zrozumieli.
To już chwileczkę oddam ten. Panie Jakubie.
Słucham.